Siemandero wszystkim. Dzisiaj jest czwartek, 29 kwiecień, godzina dokładnie 10:04 i 27 sekund. Kolejny filmik. Jak widzicie, 2 dni temu pogoda zgoła odmienna była w Holandii, było piękne słoneczko. Na Dzień Króla siedzieliśmy sobie, nagrywaliśmy filmy, było pięknie, ptaszki ćwierkały. No a dzisiaj tak od 3 w nocy leje. I to tak grubo leje i ma tak padać, powiem wam, cały dzień, ma 11 mm deszczu spaść, także witajcie w pięknej Holandii. No ja już jestem dawno po śniadanku, 2 banany wjechały, pół litra wody, monsterek wypity. No i stwierdziłem, że nagram taki spontaniczny filmik. Widzę, że to niedługo się zaczną chyba jakieś daily vlogi robić prawie na tym kanale, czego oczywiście nie planowałem, ale ciągle się coś dzieje. Przede wszystkim to dziękuję bardzo za komentarze, za oglądalność filmików, że w ogóle tam spędzacie chwilę czasu, wam się chce, także to jest dla nas bardzo motywujące. A tak chciałem się odnieść, miałem wczoraj odpisać na komentarz pana Kuby, to było 13 godzin temu, odnośnie naszego filmiku ostatniego, właśnie mojego, o napędach, o różnicach, o kołach, o wielkości kół. No, komentarz, nie powiem, ja myślałem, że ja dużo piszę, dużo mówię, ale ten pan mnie tutaj po prostu zaskakuje swoimi też przemyśleniami, bo nie mówię, że są złe, jak najbardziej miło się to czyta. No, ale tak powiem, o co tutaj chodzi? Oczywiście każdy wolałby mieć wybór, cytuję, ja też, ale co zrobisz producentom? Zmusisz ich? Chodzi właśnie o wybór, że może bym chciał więcej blatów bądź inne koła. Panie Kubo, zmusić możemy każdego, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy w kupie jest siła. Bo w pojedynkę jako jednostka i garstka ludzi, no niestety jeszcze świat nie zna takich historii, żeby zrobił się jakikolwiek przewrót z czymkolwiek. Więc jeżeli ludzie by przyszli do sklepu i nie jak pelikany, które łykają wszystko, co powie im sprzedawca, że na przykład 29 koło jest lepsze dla nich, że w zasadzie już innych nie ma i nie będzie, że ten napęd z przodu jeden blacik to wystarczy, bo z tyłu jest, ma pani tyle kółek, ma pan tyle kółeczek, że to nie ma tyle zębatek, tyle biegów, że to nie ma żadnego znaczenia. Tak, można zmusić, wystarczy nie kupować, wystarczy o tym mówić i producenci, wierzcie bądź nie, ale oglądają takie kanały na YouTubie, oglądają, co ludzie mówią, patrzą na statystyki przede wszystkim, tak, sprzedaży. Ale jeżeli sam nawet sklep rowerowy, słuchajcie, robi pre-ordery, że tak to nazwę, I zamawia rowery, albo szuka rowerów na siłę z jednym blatem i 29 cali tylko i wyłącznie, bo taki jest trend, bo taka jest moda, no to tak naprawdę nie zostawiacie wyboru producentowi. Producent ma to gdzieś, dlaczego on ma produkować dla was coś innego, skoro to pójdziecie do sklepu, nie kupicie tego, bo sprzedawca w sklepie rowerowym stwierdzi, ale ten jest taki fajny, bo zawodnicy też jeżdżą na jednym blacie z przodu i proszę zobaczyć wszystkie tam XC, wyścigi nie XC, też mają 29 cali koła, wygrywają, w zasadzie nie ma już innych rowerów, to tylko tam publiczność przyjeżdża, dzieci małe, komunijne rowery mają na 26 calach, prawda? No, także jest wybór. Byłby wybór. Dobra, dalej. No, jeżeli tutaj chodzi, że znowu ten jeden blat jest lepszy, dalsza wypowiedź pana Kuby, to że na przykład przerzutka nie zapycha się błotem, nie ma jakichś problemów. No tak jak cały czas ja będę powtarzał i Agnieszka, ja nie jestem zawodnikiem, my nie ścigamy się, my nie latamy po błotach, po górach, po skałach, więc mi się żadna przerzutka nie zapycha błotem, żebym miał nawet z przodu 15 blatów. A jeżeli okazjonalnie pojedziemy sobie na park, to przeważnie jedziemy w pogodę, która jest sucha, nie tak jak na przykład widzicie dzisiaj, tak? Bo chyba logiczne, że wtedy wszystko się zalepi, a nam się nie chce za bardzo później tych rowerów czyścić, bo trochę nam szkoda, że się upierdzielą. Jednak tutaj jest trochę inny teren jak w Polsce, więcej jest zdecydowanie ścieżek, więcej jest po prostu uliczek i nie ma tak błota. No w Polsce się zdarza gdzieś tam, zawsze ktoś na jakiejś mniejszej miejscowości mieszka, to gdzieś ten szuterek jest, gdzieś to błotko będzie, gdzieś będzie kałuża, to się oczywiście upieprzy. Są piękne tereny w Polsce, góry, nie góry, tam jest gdzie poszaleć, tak? I tyle, dlatego nas to tak naprawdę nie interesuje, że to się nie pobrudzi, nie zapcha, nie zaklei, tak? Jest taka prawda, oczywiście. Ale to nie nasza para kaloszy, bo nie obciera. Zauważ, że za parę lat w rowerach używanych też nie będziesz miał wielkiego wyboru, bo używkami będą te, które teraz są nowe z napędami jeden razy. Słuchaj, to jest tak, jakbyś powiedział, że w tym momencie nie możesz kupić opon 26 cali do górala, bo w większości teoretycznie sklepów rowerowych nie mają już tego rozmiaru. Ale kochany, internet stoi otworem i można nadal kupić oponę 26 cali. To jest tak samo jak z używanymi rowerami. Tak, można kupić bardzo fajny rower na 26 cali jeszcze na 3 blatach. I to nie jest problem, rower będzie miał nawet 5 lat, słuchaj, 3 lata, 10 lat, zależy jak jest utrzymany, to nie ma żadnego znaczenia. Więc bez problemu można takie rowery kupić. Albo Jeżeli się uprzesz, <laughs> to jaki problem jest sobie zmienić napęd z przodu i dołożyć blat. Zależy, za jaką cenę kupicie rower, wszystko można. Możecie z trzech blatów zrobić jeden, z jednego blatu możecie zrobić trzy blaty, także z roweru, który nie ma zawieszenia, możecie zrobić rower z zawieszeniem. No, także to też nie jest problem. Ale na pewno nie 29 cali koło, bo mieliśmy kiedyś przyjemność rozmawiać tu z takim chłopakiem z 3 lata temu, wiecie, jak jeszcze te rowery tak nie były takie popularne. Te na 29 cali to była taka dosyć taki szok, bo jeszcze były 27,5, wtedy jeszcze 26 cali nawet się kupowało w sklepach rowerowych. To nagle jakoś szybko, magicznie, mówię, w kilka zaledwie ostatnich lat zniknęły te rowery. No i byliśmy pod sklepem akurat, i chłopak miał Cuba, hardtaila, cały czarny, taki matowy, ładny rower, na właśnie 29 karbonowy był. No, a i tam się właśnie zaczepiliśmy go za go, zapytaliśmy się, co to za rower, czy to karbon, jak się mu na tym jedzie, czy możemy go tam podnieść, zobaczyć, ile on waży. No to się okazało, że ten rower tam ważył poniżej 10 kilo, w rozmiarze L, chyba tam było 9,7. Nie pamiętam, jaki to był model Cuba, także nawet bym tam na tej ramie nie odczytał. I dwa były te koła 29 cali. I pytamy się go, jak mu się jeździ w ogóle na takich kołach, bo wtedy jeszcze nie widzieliśmy takiego roweru. No kurde, koła większe, wiecie, od roweru, nie? Chłopakowi <laughs> prawie, że do pasa jak stał z boku przy tym rowerze, to koło się kończyło. No, powiedział, że ogólnie po ścieżce czy gdzieś na wprost, mówi, to mu się fajnie jedzie, szybciej się jedzie tym rowerem. Ale powiedział jakieś zakręty, jakieś ronda, powiedział jakieś barierki, coś tam ominąć. Mówi, to jest tragedia, powiedział. To jest tragedia, miał wcześniej, mówi, Górala 26 cali, może nie był taki szybki, ale powiedział, jeżeli chodzi o taką codzienną funkcjonalność, to jest gorszy rower na tych 29. No to sami widzicie, no. I my też tak uważamy. Dobrze, owszem, pod górkę wrzuca się lżejsze przełożenia, ale tak jak pisałem, nie jeździsz na nim cały czas. Chyba że ktoś ma całe życie pod górkę. <laughs> Zgadza się. Zależy też od górki, bo niewielką spokojnie można wziąć na środkowych biegach. Można, jeżeli się rozpędzisz wcześniej, jeżeli, słuchaj, znasz trasę, jeżeli znasz tor, po którym jedziesz, jeżeli znasz, co będzie za następnym drzewem, to jak najbardziej możesz sobie to wszystko przygotować, rozpędzić się, wiesz kiedy zahamować, wiesz kiedy nabrać rozpędu, wiesz, z jaką prędkością możesz brać zakręt, tak? I co cię czeka. Ale jeżeli nie wiesz, jeżeli jesteś na jakimś terenie raz, drugi, trzeci raz dopiero, to uwierz mi, że nie rozpędzisz się, nie napędzisz się na środkowym z tyłu blacie z przodu z jednym przełożeniem, nie podjedziesz pod górkę, pokażemy wam tutaj ten teren jaki jest, jakie są górki. I nie jest tak łatwo się tam napędzić, nie ma też tyle miejsca, bo nie każdy tor jest, wiecie, teren taki, że macie przed górkami proste, nie wiem, 100 metrów, 50 metrów, żeby się rozbujać.
I nie podjedziesz. Ale natomiast jak my tam jeździliśmy 3 na 9 napęd, to na dzień dobry zrzucamy sobie przód na tą najlżejszą tarczę i mamy to gdzieś i wtedy sobie z tyłu tylko lawirujemy i bez problemu podjeżdżamy pod taką górkę, bo nie każdy jest zawodnikiem i ma, wiecie, stalową nogę i jednak dla nas to rozwiązanie jest dużo lepsze tego napędu. No i działa poprawnie, jako amatorzy naprawdę dawaliśmy tam radę, nie było żadnego wypadku nieszczęśliwego, rowery całe wróciły, a teren bardzo trudny. Mówię, jak na amatora bardzo trudny teren. Powiemy o tym na następnym filmiku, co to jest za park. Możecie go zobaczycie go w internecie, sobie sprawdzicie wszystko, jakie są trasy. Bardzo ciekawe, jak tutaj na tą płaską Holandię, to tor jest bardzo ciekawy. Zaledwie chyba jest od nas 7 km, także normalnie tam rowerkiem jedziemy i wracamy rowerkiem na kołach, nie trzeba auta brać, nie trzeba się pakować z tymi rowerami. Chyba że była dobra. No niestety większy przekos łańcucha to jest minus tych napędów, tak, zgadza się? Niestety jest ten wykrzyż. I musicie pamiętać, że jeśli już ta przednia tarcza, ta zębatka zacznie się zużywać, właśnie głównie, że będziecie też jeździć na tych lżejszych z tyłu przełożeniach, to na wybojach łańcuch wam będzie spadał. Jeżeli nie macie sprzęgła, jeżeli ten łańcuch nie jest naciągnięty, a te ząbki się już wyrobią, to ten łańcuch będzie wam z tego pierwszego blatu spadał. Kiedyś sobie radzono z tym w ten sposób, i to nawet rowery downhillowe mają po dziś dzień, ślizgi takie na łańcuchu z przodu, z góry bądź z dołu, właśnie po to, żeby go stabilizować, żeby on na dziurach, na wybojach, czy przy jakimś tam wykrzyżu, żeby on po prostu z tej przedniego blatu nie spadał. My mieliśmy nawet coś takiego w specu, tym Siriusie Comp. Gościu sobie wymienił tam, normalnie było chyba 3 na 10 z tyłu, czy 3 na 9 napęd. 2 na pewno, było 2 na pewno, nie pamiętam, czy w oryginale były 3 blaty, czy 2 blaty. I on sobie to wymienił, jeden blat z przodu sobie założył i miał właśnie taki stabilizator zamiast przedniej tej przerzutki. To w tym miejscu, ja mam nawet ten stabilizator, następnym razem go też wam pokażę. Był na obejmę montowany do ramy i tam był taki ślizg po prostu, gdzie on to miał ustawione nad łańcuchem, bo mówił, że mu kilka razy łańcuch spadł, bo używał ten rower jako, no powiedzmy, że jako takiego gravela, jako przełajówkę, gdzieś tam latał po jakichś tam krzakach, korzeniach, nie? Ale to był rower fitness, to był taki rower właśnie hybrydowy, nie wiem jak go tak do końca nazwać, no raczej bym powiedział fitness, bo na pewno nie rower crossowy, tam Amora nie miał, geometria też była bardziej taka fitnessowa. No. I można sobie oczywiście taki stabilizatorek założyć, takiego ślizga na przód. Wtedy trochę wam dłużej pożyje. Ten napęd, nie będziecie się wkurzać, że <laughs> wam ciągle łańcuch spada.
Nie ma napędu idealnego. No nie ma. W napędzie 3 razy 3, 3 coś na coś, za to musisz pilnować kombinacji biegów. Zwykle w instrukcji nie jest zalecane używanie trzech skrajnych przełożeń po skosie. Więc jak chcesz wydajnie użytkować taki napęd i nie powodować nadmiernych przekosów, to też musisz pilnować, jak zmieniasz biegi. Tak, zawsze trzeba pilnować, jak się zmienia biegi, ale słuchaj, jeżeli na przykład masz środkowy blat w napędzie 3 na, to jednak kąty łańcucha są zupełnie inne i akceptowalne, nie ma takiego wykrzyżu. Na przednim blacie, na tym przednim blacie, Boże, na tym najlżejszym blacie z przodu na jedynce, nazwijmy go na pierwszym biegu, to też jeżeli ułożysz, wrzucisz z tyłu tą najwyższą tarczę, to jest praktycznie w linii napęd, a jeżeli zrzucisz na najmniejszy, czyli najcięższy bieg, to jest tam jakiś taki mały wykrzyż, ale to nie robi tragedii. Tak samo na tym skrajnym trzecim blacie, tak, jak już tam idziemy z tyłu na te wysokie tarcze, to no to jest już zauważalny wtedy wykrzyż na trzecim blacie. Ale drugi to jest taki, drugi blat to jest taki złoty środek, nie? Że tam w miarę jest ok i dla kogoś, kto nie ma za bardzo pary w nogach i dla kogoś, kto ma, to jest taki... Mówię, my głównie latamy na tym drugim blacie, ale czasem się przydaje i trzeci, czasem i pierwszy, no. Zawsze mówię, lepiej mieć, jak nie mieć, bo od nadmiaru głowa nie boli, nie? Gorzej jak jest za mało tych biegów. Do tego masz cholerę dublujących się kombinacji, co powoduje, że przejścia między biegami wcale nie są płynne i trzeba jednocześnie kombinować przodem i tyłem, żeby ustawić obciążenie minimalne lżejsze lub minimalne cięższe, a nie przeskoczyć od razu o 30%. Weź pod uwagę historię związaną z napędami 3 razy, bo to naprawdę pozwala zrozumieć, czemu takie powstały i że wcale nie musi ich tyle być, żeby się dobrze jeździło. Spójrz na to z matematycznego punktu widzenia i zobaczysz, że zakresy przełożeń wcale się bardzo nie zmieniły, a nawet mogły poprawić. Tak, tutaj zaraz będzie matematyka, opisy. Wiele ludzi tego też nie zrozumie. Ja też za dużo nie rozumiem, dlatego nie będę o tym czytał i tego cytował. Nie no, żartuję, ale to jest bardzo długi, bardzo długi komentarz, także staram się to jakoś wybrać, żeby ten film też nie był za długi dla was. To który napęd jest bardziej uniwersalny? Napędy 3 razy znikają nie dlatego, że producenci nas robią w konia, tylko dlatego, że wraz z większą ilością biegów z tyłu i większą pojemnością przerzutki mniejsze zębatki są mniejsze, a duże jeszcze większe. Napęd trzyrzędowy traci stopniowo rację bytu. Jest często zbędną komplikacją. Skutkiem ubocznym są większe przekosy niestety. No zgadza się, ale to jest kwestia podejścia. Lepszym autem też jeździ się wygodniej, duży silnik przyspiesza dynamiczniej. Ale eksploatacja drożej kosztuje. Zgadza się. Ha, tylko że słuchaj, można mieć dwa auta. Można mieć silne, mocne auto, jakiś kabriolet, jakieś fajne sportowe, na przykład na weekend, czy gdzieś tam pojechać sobie szybciej w jakichś fajnych drogach, a można mieć zwykłe na co dzień miejskie wozidełko, prawda, na zakupy do sklepu, do pracy. No, słuchaj, są możliwości. Bo znowu od przybytku głowa nie boli, nie?
Jeden woli większą wygodę i zgadza się za to zapłacić, inny woli się męczyć, żeby koszt był niższy. I teraz pytanie, czy w związku z tym producenci prezentują złe podejście? W rowerach do ścigania tania eksploatacja nie jest priorytetem, jest im wydajność. A w tanich rowerach montują podzespoły, które nie są może najbardziej efektywne, ale tańsze i tyle. Ogólnie ma to sens. Tylko zobacz, że właśnie, jak mówisz, w drogich rowerach, bądź właśnie dla zawodników, zgadza się producent, nie patrzy, czy sponsor na to, ile ten rower kosztuje. I nawet jeżeli jest jakiś wyścig, to wiesz, tam się nie centruje kółek, nie łata się dętki, prawda? Nie naprawia się boku opony, jak coś się stanie. Nie prostuje się młotkiem tarczy, jeżeli się gdzieś na kamieniu zegnie. Z tylnego haka wybieraka też się, wiecie, przerzutką tam się tłuczkiem nie wali, jak się zegnie gdzieś. Tylko znowu mówię, no ja patrzę na eksploatację i ja patrzę na takie rzeczy, żeby to długo, bezproblemowo działało i wolę mieć możliwość naprawienia czegoś i żeby coś było tańsze, niż mam od razu po prostu stwierdzić, że wymieniam cały napęd, bo producent tak przewidział, że jak robię, dajmy na to, nie wiem, 30 tysięcy rocznie, czy 15 tysięcy rocznie tym rowerem, to już muszę dwa razy wymienić cały napęd, prawda? Dajmy na to, macie grupę sramowską, no to można sobie pomyśleć, jakie są koszty wymiany napędu, czy chociażby hamulców hydraulicznych, prawda? Bo tam też trzeba blidować te hamulce, wymienić raz na jakiś czas płyn, trzeba wymienić klocki, ewentualnie tarczę hamulcową. Im wyższa grupa hamulców, tym jest drożej, jest to oczywiste. A na przykład V-brake'i, wystarczy naprawdę zainwestować w dobre klocki, żeby pancerzyki były ok, żeby te linki fajnie działały, żeby tam przesmarować, przeczyścić te hamulce raz na kiedyś i słuchajcie, nie ma naprawdę z tym żadnego problemu. Aga ma w specu hydrauliczne Magury, powiedzmy takie hydrauliczne V-brake'i, wiadomo o co chodzi, HS-y. No i naprawdę nie ma żadnego problemu z tymi hamulcami, a jest siła, jest moc, jest to hydrauliczny hamulec, no, rower staje dęba. I już ile przejechała tym rowerem, to naprawdę tam się nic nie stało, płyn nie wyciekł, no jest moc, jest regulacja. I to są stare hamulce, nie? Mówię, to są stare hamulce, ale jeszcze dostaliśmy od faceta klocki nowe do nich, oponę, dętkę, kilka innych rzeczy. No fajnie, fajnie kupić taką używkę. Ale swoją drogą nie wiem czemu te koła, o właśnie, te koła 29 są dla was tak nieakceptowalne, jeśli z tego co widzę dzisiaj głównie po asfaltach i lżejszym terenie. Przecież w takich zastosowaniach 29 cali sprawdzają się bardzo dobrze. Tak jak mówiłem, kilka razy przejechaliśmy się takim rowerem, na 29 mieliśmy tą przyjemność albo nieprzyjemność, powiem. Nawet raz Aga pożyczyła rower, bo jej musiałem tam przeserwisować, troszkę tam ponaprawiać, poregulować. Przy okazji też wymienić oponę, gdzieś tam kapcia złapa. To już było dawno temu, no około niecałego roku.
Mieliśmy 3 dni ten rower. To też był Cube, tutaj też jest dużo Cube'ów w Holandii, o dziwo. I hardtail. I powiem wam, że nie, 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 nie. Źle nam się jeździło tym rowerem. Czuło się, że ten rower jest za duży, te koła są za duże. Nagle nam zaczęło brakować po prostu miejsca, wiecie? Na ścieżce, na ulicy nie był już taki zwrotny. To już nie była ta pewność, to już nie była ta stabilizacja, ta stabilność, nie? No, także tyle, no. Ktoś chce jeździć na takich kołach, będzie na takich kołach jeździć. Ktoś się nie zna, też będzie na takich kołach jeździł. Ktoś się nadda, ktoś się przyzwyczai, też będzie na takich kołach jeździł. Ktoś nie jest wymagający, tak jak tutaj napisałeś, będzie jeździł głównie po asfaltach, nigdy tam nie zobaczy terenu, gdzieś tam przypadkiem może z krawężnika zjedzie, wjedzie w dziurę, też będzie zadowolony na takich kołach. Ale patrząc na to, ile tutaj jest sytuacji, ile razy my musieliśmy manewrować rowerami, ile razy my musieliśmy w nagłych sytuacjach ominąć, wyminąć, przejechać przez naprawdę ciasne rzeczy, nieraz minąć 3 rowery, które jadą w szeregu, albo 2 skutery koło siebie. I wiecie, nie zahaczyć kierownicą, bo kierownica nie ma 780 mm i koło nie jest klocowate, wiecie, taki kiełbasa, takie mięso 2,5, 2,4 szerokość, tak jak ostatnio pan Kamil i nie Kamil Tomasz właśnie powiedzieli w filmiku najnowszym, rowery 3,5 tysiąca, 4 tysiąca, że takie koło to 2,2 najwięcej, my mamy 2,25, bynajmniej z przodu, z tyłu 2,0 i ewentualnie ktoś później zmienia na 2,0 i z tym się zgadzam, bo takie koło 29 cali, taka szeroka opona to jest też do bani. No, także tyle chyba z dzisiaj, nie wiem, może później jak Aga przyjedzie, to jeszcze nagram filmik i się wypowie o tym rowerku, bo już dzisiaj drugi raz będzie jechała na tym swoim Giancie CSR do pracy na tym fitnessie. Także zobaczymy, co ona powie, jakie będzie miała przemyślenia. Także dzięki raz jeszcze bardzo, panie Kubo, za komentarz, za bardzo zajebistą, merytoryczną wypowiedź, bo to naprawdę się rzadko zdarza. Miło było i bardzo chętnie jeszcze wymienimy poglądy. Miłego dnia, mimo wszystko, że u mnie deszczowy. Życzę wam i do następnego. Yo!